Hejka widzowie, dzisiaj kolejny part. Nie kolejny part, bo już dopiero zaczynamy part. Kolejny part to jest historyjka i jak przewracają się rodzice. No, że się przewracają. No to znaczy, że inny dom, inne wszystko. No i zapraszam do historyjki. Dobra. Dzień dobry. O, dzień dobry. My tutaj z my... <clears throat> Trzymaj to, Janusz. Dobra. My tutaj, żeby kupić dom. No i no, po prostu dom kupić. No dobrze, to proszę wchodzić. Proszę wchodzić. Proszę wchodzić. Taki domek. O! To jest kuchnia. To są... <coughs> Widzowie, przepraszam, że tak kasz i psikam. Może będę chory. Nie pójdę do szkoły, znaczy nie chodzę do szkoły, chodzę do szkoły, ale łapkę w górę dla mnie, żeby uzdrowiał. Bo na razie jestem taki chory. Nie przejmujcie się tym, jak będę dziwnie gadał. Dobra, małżeństwo, o, dobrze. I przejdziemy jeszcze do dużej i do pokoju, czy pokój, no. Dobra. To jest łazienka, która będzie polegać na tym, że ojej, widzowie, ja już się zaplątałam. Z jakiej to widać. Jest to babka zabaw. No, dobra. Dobra. To jest łazienka, troszkę ładna, brzydka. Chodźmy. Kolej. No. Jak oceniasz? No myślę, że na razie jest git. Nie wiem. Ojeju, Eryk! Widzowie, na razie będę tak nagrywał, bo na razie. I to Eryk chodzi, że oni się przewracają po prostu. No. Eryk, ja będę tak trzymał po prostu. Kubek? Dzięki za pomoc.
I to jest pion jedna N. Widzowie.
No, to
To jest N jedna.
No.
To jest jedna N.
O, tak, tak, o tak musisz, o tak, o. O, widzisz.
To jest jedna N, ale będzie kilka. I to jest nowa rodzina, bo tam to była brzydka. No i mamy ubrania, ale nie piszcie komentarza, czemu w tym domu mieszkamy, bo oni będą się przeprowadzać.
No na razie wybiorę dom.
Dobra.
Wybiorę na razie dom.
Tak więc TM mamy już historię.
No właśnie. Dobra, jak oceniasz łazienkę, Janusz? Jak on się nazywał? Bartek. Bartek, jak oceniasz łazienkę?
Ale on.
To mamy twoje. To, no wiesz.
Met. Wiktoria. Trzymaj to. A jak oceniasz łazienkę, Wiktor?
Myślę, że na razie za mało jest ta łazienka. Ty mówisz mama.
Spoczko.
Spoczko?
No.
Jak już lecisz. Już lecisz. No, powiedziałem.
Gdzie? I dobra, mnie już, ja odchodzę i nie będę już nigdy nagrywał.
Ale ty powiedz. Bartek, jak to oceniasz? No, daję 5 na 10. No, chodźmy. Dobra. Chodźmy. Okej. Dobra. Tu jest pokój małych dzieci. A, tutaj, o tak.
Masz on, a to Brian.
O, to jest salon dzieci. Dobra, to jest salon dzieci, taki połek, takie ubranka będą. Choć na razie nie mamy ubranek, ale trudno. Chodźmy dalej. A, co tu się dzieje? Mówiłem, Janusz. Ty. Janusz miał. Miałeś Janusz, nie przątasz.
Janusz! Czego z tego? Jeszcze mopa trzeba wziąć. Mop, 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 mop. Dobra, posprzątacie sobie. To troszkę mapa dziwna jest. No to prawda, to prawda. Co ty powiedziałeś, dziecko? Dobra, chodźmy dalej. To jest pokój. To jest kuchnia. Widzimy. Proszę bliżej przyjść. Dobra, chodźmy bliżej. Czemu to jest mop? No bo nie posprzątał. Ja posprzątam przynajmniej. To jest kuchnia. O, kuchnia teraz. No tak, kuchnia mam. Tato. Ojej, ile będziemy tak zwiedzać domów? 100! Co? Ja tyle nie będę miał. Dobra. Dobra. Dobra, to jest kuchnia. Dobra, chodźmy dalej. To jest pokój rodziców. O, to jest pokój rodziców. No, jak oceniacie, ile to kosztuje? I tam macie obok, nie będę pokazywać wam. Jaka koszt? 11 zł. Co? 11 zł, ja nie mogę. Koszt 11 zł. Czekajcie sobie. O, tak bliżej. 11 zł. 11 zł. No to tyle nie mamy pieniędzy. To inny dom. Co?
Czemu inny dom? Czemu inny dom? Tak. Uciekamy! Uciekamy z tego domu do innego domu. Szybko, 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 szybko. Uciekamy, uciekamy. Szybko! Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Kolejny dom. Chodźmy, szybko. Nie chcecie kupić tego domu? Nie. Dobra. Kolejny dom. Kolejny domek. Dobra, kolejny dom. Dobra, to jest taki dom. O, dzień dobry, dzień dobry, no dzień dobry. Tu są drzwi. Macie klucze, jak będziecie chcieli. Na razie nie będę wam dała kluczy. Dobrze, wchodzimy. Ej, dawajcie. Chodź. A no, no, no. No, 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 no. Dobrze, przepraszam. Chodzimy, wchodzimy. Chodzimy, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Wchodzimy, wchodzimy, szybko, szybko. Kiedy ten drugi dom? Nie wiem, Bartek. Już się nie interesuj tym, Bartek. Dobra, dobra, dobra. Dobra. To jest... Tak. Ej, to jest... Dobra. To jest na buty przebieranie. A, to są buty. Tu się przebiera buty. No i to tyle kwiatek. I teraz winda. O, winda. Wreszcie winda jakaś w tym domu. Idealnie się składa. O, idealnie się składa, że jest winda. Dobra, pierwsze idziemy do kuchni i do salonu. To jest salon. Znaczy, to jest kuchnia tylko, bo nie mamy już miejsca. No dobrze, to idziemy. Ej, ładna jest kuchnia. Ciekawe, ile kosztuje.
No mi też się podoba.
Mi też się podoba.
Paweł, nie przesadzaj już.
A mi się nie spodobało.
No weź! Synek!
Ale siostra.
Siostra! Siostra! Córka! Ty już nic nie, po prostu nic już nie mów. Dobra.
Dobra, tylko chciałem powiedzieć twoje zdanie. No dobrze, to jest.
Dobra, kolejny to
Dobra, tata, a to Alan.
jest kuchniarek, a to jest kuchnia i salon.
Tu jest Alan, taki modny Alan. Fajny. No dobrze.
Dobrze. I tutaj jest kuchnia i tam zaraz będzie salon.
Tu jest pokój nudzi.
Dobra, tu to jest salon, po prostu taki salon zwyczajny. Ładne, wszystko ładne tutaj. No, jeszcze się prowadzimy, niech pani pójdzie. No dobrze, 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 dobrze. Już pa, pa. Macie klucze do domu. Po wyjściu z panią.
A mam je wyprowadzić?
Znaczy, było przerwane, ale to po prostu nie widzieliśmy tego. Jakby już rodzinka się rozchodziła, pani poszła i tutaj, no po prostu nie graliśmy to. Jeszcze raz to musimy nagrać, bo musimy to przesunąć i nasz głos. Jeszcze raz. Dobra, patrzymy w twój pokój. Dużo. Ua! A to był Mister Wow, bo mój pokój.
Wow!
No widzisz? Teraz może zaraz.
Ale pięknie, ale pięknie, ale piękny pokój.
No właśnie. A ty powiedziałaś tam, gdzie się nudzisz. Że tu się nudzisz. To możemy się wyprowadzić.
Nie, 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 to już mój pokój. I
Ojeju. Bierz sobie ubrania, a my już patrzymy drugi pokój. Ale naprawdę ładnie twój jest.
mam bana, mam bana, bana.
Wygląda spaliona, córcia.
Mam bana, mam bana, bana. To nie on i to lala.
Córcia, wygląda spaliona?
A to
Dobra, chodź.
mamo,
Co?
Każdy. Wow! Bracie, ty będziesz miał najładniejszy pokój. Chyba.
Mamo, ale ja mam 15 roku.
No tak, masz najładniejszy chyba. Będziesz miał. Wow! Ale piękny pokój.
Jak ja pięknie.
Pokaż, synek. No pięknie, cudo. Masz jeszcze laptopa. No tak, mam jeszcze laptopa. To ja już gram w Fortnite'a. Tak naprawdę? Już gram w Fortnite'a. Mam nowy telefon! Mi dodali! Dzięki! Wow! A nie znam kodu. Chyba sobie ustawię inny kod.
A to jest.
No, jak nowy, to nie używamy teraz telefonów, bo... No, bo hantelki. Marzyłam o tych hantelkach. Dobra. Siostry pokój, zobaczcie! Tej młodszej. A gdzie jest brata pokój ten... A. No nie razem. No, spali. No. Zobaczcie mi mój pokój brata. Wow, ale pięknie jest. Idę spać na tym łóżku. Dobra, to już my pójdziemy. Chodźcie, robimy sobie selfie w nowym domu. No dobra. Chodźcie wszyscy. Stawcie się ładnie. No dobra, mama. W nowym domu zróbcie zdjęcie. Widzowie, ja wam zrobię screena oczywiście. Jeszcze basen musimy zobaczyć. No, ja widziałam troszkę, ale troszkę. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie. Zrobimy screena. Widzowie, będziecie mieli part. Cyk. Zrobię nam fotkę. No i to było na tyle, widzowie. To był troszkę krótki part, ale będzie dłuższy i do zobaczenia. Nara!